Siemanko, z tej strony Erik. Dzisiaj będziemy grać w Bed Wars. Dawno nie było tej serii z Bed Warsów. Subskrybujcie mój kanał i dawajcie łapkę w górę. Będziemy już sobie tutaj rozpoczynać. Także, no jak widzicie, no można powiedzieć, że trochę grałem w Bed Wars. Ostatnio gram. Ostatnio polubiłem Bed Warsy. Dlatego, że w ogóle Bed Wars to jest fajna gra, którą można grać z przyjaciółmi, z kolegami, z kim chcecie, widzowie, po prostu. Z kim chcecie. Możecie grać nieskończoność w Bed Wars. Może nawet, o nie, właśnie o tym mówię. Że to jest nieskończona gra. W ogóle. Znaczy nie, że nieskończona, ale no. Ale by mnie dojechali. Rozjechaliby mnie nawet. Zobaczcie, widzowie, jak się buduje. No i właśnie tak się buduje. Zginąłem, ale znów się respimy. Czerwoni idą do nas? Dobra, mam pomysł chyba. Strącę ich. Nie! Bed Wars? Nie gadaj, że nie mamy łóżka. Nie mamy łóżka. O nie, widzowie, będziemy mieć trudno. Chodź ty, ty skurczybyku. Kurde, przyszłeś mi tu niszczyć mój kanał. O nie. No dawaj, kurde, kozaku. No dawaj. No dawaj, kozaku. Jak się wystraszyłem, ja nie, ja spierniczam. Podaję się. Czerwona chust. No i widzowie, gramy jeszcze jedną rundę. No niestety. Niestety. Łoj, jaka ładna mapa. Tej mapy chyba jeszcze dawno nie było. No nie było, nie przypominam sobie, żeby była. O, jakiś Jakiś podróba chyba Dream to jest? Co to jest za podróbka Dreama? No, także no, zbieramy. Ale nas w tamtej rundzie załatwili. Nieźle nawet. Ale my się, widzowie, nie poddajemy tak łatwo. Robimy tak. Najpierw to, potem drewno, glowstone'a, najpierw drewnem i potem jazda na nich. Także no, żeby nam tu nikt nie przeszkodził zaraz. No i glowstone to jest chyba glowstone? Nie wiem, czy to jest glowstone. Ale jestem pewny jednego, że widzowie muszą zostawić łapkę w górę. Także no, nie będzie tak może dzisiaj taki długi odcinek. Chyba, nie wiem. Także no, to jest kamień. Uuu, a nie glowstone. Okej. Czyli mi się coś pomerdało. Zaraz będziemy tutaj lecieć na, no, może na zielonych, bo ostatnio na tamtej rundzie nas rozwalili zieloni, także idziemy na nich. Także może trochę przyciszę tutaj dźwięki, bo są za głośne, a nie chcemy, żeby mnie nie było na odcinku słychać w ogóle. Yo, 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 yo. Co my tu mamy? Oj, spadłem. Dobra. Chyba mi się to nie podoba. Rozwalamy. Czyżby? O nie, oni mają lepsze sety. W ogóle nie umiem się budować szybko. O, zwalił go. Chodź tu. Jest! Rozwalony. Pięknie. Budujemy się do zielonych. Bo zieloni ostatnio, no, jakoś na podjeździe do nas podbijają. O, boją się?
Dobra, spadł chyba. O ty! O kurde! Trzeba uciekać, panowie. O nie, spadłem. Kurde. No jak widzicie, gram w Bed Wars, ale w ogóle nie jestem dobry w Bed Warsy. Także no ćwiczę tutaj trochę. Także no, tak się ćwiczy, panowie? O nie, znów zginąłem. Możecie liczyć moje ginięcie, a potem piszcie mi w komentarzach, ile razy zginąłem w Bedwarsach. Możecie, to jest dla was zadanie, tak. A tyle potem musicie dobić tego. Łapek w górę i subskrypcji. Także no nie będzie łatwo. No czerwony się chyba kitra. Tu. Nie, zginęliśmy, widzowie, więc bajo.